Witam Państwa serdecznie, Błażej Hrapkowicz. Uwodzenie, kuszenie czy miłość to są tematy, którymi poeci i poetki zajmują się od wieków. Zajmowała się nimi również Emily Dickinson, wybitna poetka z dziewiętnastego wieku, o której dzisiaj porozmawiamy, ponieważ obejrzymy film Szalone noce z Emily w reżyserii Madeleine Olnek, a moimi gośćmi są poetka, tłumaczka poezji Emily Dickinson, Krystyna Lenkowska i kulturoznawczyni z Instytutu, z Instytutu Badań Literackich Polskiej Akademii Nauk Katarzyna Czeczot.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Film próbuje obalić pewien mit. Próbuje obalić mit, że Emily Dickinson była odludkiem, bała się publikować swoje wiersze. Więc może na początek zadałbym pytanie, na ile ten mit rzeczywiście jest rozpowszechniony? Był rozpowszechniony i czy istnieje już dzisiaj zgoda, że, że było zupełnie inaczej?
Zdecydowanie ten mit funkcjonuje od dawna i cały czas.
Mhm.
I trzeba go odkłamywać. I każdy kolejny film, bo jest to już trzeci film o Emily Dickinson, odkłamuje to, że ona była tym rekluzem, tą, tą mniszką zamkniętą w swoim pokoju. W pewnym sensie tak było, ale, ale nie aż tak.
Mhm.
W końcu mieszkała w miasteczku na Main Street, czy na ulicy Głównej. Przez okno mogła obserwować wiele, wiele osób idących. Dzieci podchodziły pod okno, na których ona w koszyczku spuszczała ciasteczka, które sama piekła. To hmm. też jest znany fakt. I filmowy również. Mieszkała z siostrą, mieszkała z, wiele lat z bratem, bo brat się późno ożenił, z rodzicami, ze służbą. To full house. Co to, co to za, za samotność?
Prawie jak w tym serialu Pełna chata.
No właśnie. <laughs> Nawet jeżeli się brat ożenił, to, to w domu zbudowano mu o rzut kamieniem od ich domu, właśnie w tej samej posesji mieszkał, z jej przyjaciółką, o czym ten film zresztą mówi. I jeżeli możemy...
I nadaje nowe znaczenie terminowi przyjaciółka.
Tak, jeżeli możemy mówić o, o jakiejś jej dziwności i, i jakiejś, jakiejś takiej fobii i lękach, może, może jest coś na rzeczy. Podejrzewana jest o, o agor, agorafobię, która ujawniła się wtedy, szczególnie kiedy wróciła z tej swojej szkoły Mount Holyoke.
Mhm.
I wtedy zaczęła jakby stopniowo ograniczać może swoje kontakty, ale nie do tego stopnia, żeby być kompletnie zamkniętą. Mhm. Ale myślę, że to się intensyfikowało, że coraz, mhm.
Mhm.
coraz częściej była, no mówi się nawet, że w trakcie egzekwii odprawianych y, po śmierci ojca na, na parterze, ona tylko słuchała ich przez uchylone drzwi.
Mhm. Mhm. Kasiu, rozumiem, że również zajmujesz się w swojej pracy zawodowej obalaniem tego mitu.
E, obalanie mitu Emily Dickinson jako odludka może tak, natomiast nie wydaje mi się, żeby, żeby ten mit Emily Dickinson, która nie chciała publikować wierszy, był zupełnie fałszywy. On jest fałszywy z tego względu, że zwykle się mówi o tym, że, się, że, że wynikało to z lęku, że ona nie była pewna do końca wartości tych wierszy, ale faktem jest, że Emily Dickinson nie chciała publikować swoich wierszy i to bardzo ciekawe, w tej chwili powstają na ten temat prace, dlaczego ona nie chciała ich publikować.
Mhm. Mhm.
I e, wygląda właśnie w świetle tych najnowszych prac, że to był bardzo konsekwentny projekt poetycki. To znaczy dla niej był bardzo ważny rękopis, bo to niewiele może się z tego filmu o tym dowiemy, ale te takie odkryta szuflada słynna Emily Dickinson, to były poszywane zeszyciki, właściwie coś w rodzaju książeczek, gdzie właśnie ona ręcznie wpisywała te wiersze i to nie był zeszycik, w którym te wiersze były wpisywane w porządku chronologicznym, tylko to był jakiś taki układ, który ona sobie tam zaplanowała.
Mhm.
<clears throat> A poza tym tam się znajdowało bardzo dużo karteluszków, które były na przykład, nie wiem, jakimiś strzępkami opakowania po czekoladzie albo jakąś reklamą towarzystwa ubezpieczeniowego. I to jest strasznie ciekawe, że Dickinson pisała jakby swój wiersz, wchodząc w jakiś tam, w, w jakieś tam korespondencję właśnie z tym tekstem, który już tam był wydrukowany. To znaczy wiersz o śmierci wydrukowany na ulotce e, towarzystwa ubezpieczeniowego nabierał zupełnie innego znaczenia i zupełnie...
Wręcz takiego ironicznego, powiedziałbym.
Tak. I zupełnie innego znaczenia nabierały właśnie takie różne sformułowania, które nawiązywały właśnie do takiego słownictwa, e, jakie było używane w tego typu reklamach.
<laughs> Mhm.
Więc e, to jest szalenie nowoczesny projekt. Właściwie można
I
Mhm.
mówić, że to były tak, że to były rodzaje takich
recycling też.
A właśnie, czyli właściwie projekt ekologiczny również.
kolaży i recycling taki, tak, na wzór właśnie gospodyni domowej, która niczego nie wyrzuci, e, co jeszcze się może sprzedać, tak?
Mhm. Zero waste. Mhm.
Ale właśnie też rodzaj takich ready-made, tak? Coś takiego właśnie, takich kolaży czy coś takiego. Więc rzeczywiście Dickinson nie chciała publikować. Wszystko to, co ukazało się za jej życia, wyszło w gazetach, to było siedem wierszy bez jej zgody i ona była bardzo niezadowolona z tych publikacji.
Mhm.
Natomiast właśnie jestem za tym, żeby obalać mit, że Dickinson nie publikowała dlatego, że e, kierowały nią jakieś lęki związane właśnie z e, obawami, znaczy, że, że lęki o wartość poezji tutaj miały decydujące znaczenie.
O wartość swojej poezji, tak? Mhm. Czy rzeczywiście... E, jeszcze chciałeś coś dodać?
Nie.
Nie, dobrze. Czy rzeczywiście Emily Dickinson jest, bo taka informacja się pojawia w tym filmie, jedyną poetką tej rangi w światowym kanonie? Czy dzisiaj na przykład to już się trochę zmieniło? A może wciąż mamy problem z pomijaniem artystek i dołączaniem ich do tego kanonu, który, nie wiem, być może wciąż jest zdominowany przez mężczyzn?
Ja uważam, że na takie pytanie zawsze trzeba odpowiadać, że jest bardzo dużo poetek w kanonie, ponieważ ten kanon tworzymy my, ilekroć wypowiadamy tego rodzaju zdanie, więc e, e,
Bardzo słusznie. W takim razie ja też się powiem. Jest bardzo dużo świetnych poetek w kanonie.
tak. I w dziewiętnastym wieku mamy Elizabeth Barrett Browning, jeśli już jesteśmy właśnie na tym polu amerykańskim, czy Christina Rossetti, więc jest naprawdę moc poetek, a dwudziesty wiek już kompletnie odmienił, e, odmienił właśnie to, jaką, jaką rolę odgrywają kobiety w poezji, bo dokonania Sylwii Plath czy Elizabeth Bishop tutaj chyba nie budzą większych.
Mhm. Mhm. Ostatnio zresztą wyszły dzienniki Sylwii Plath, zdaje się, więc niedawno, znaczy, no ale stosunkowo niedawno chyba.
Tak, to nie tak ostatnio, ale może wznowienie. Tak, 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 tak.
Wznowienie wyszło, wznowienie, stosunkowo niedawno, tak.
Tak, więc yy, Mamy nowy kanon <laughs> i jest w nim bardzo dużo kobiet.
Tak. Dobrze. Ale w tym nowym kanonie oczywiście Emily Dickinson zajmuje bardzo ważne miejsce, zwłaszcza że w dziewiętnastowiecznej literaturze ona, no właśnie, jej, jej, jej pozycja w, tej, w tym dziewiętnastowiecznym kanonie jest bardzo silna. Film opowiada głównie o relacji miłosnej między poetką a żoną jej brata. Na ile ta relacja jest oparta na prawdziwej, udokumentowanej historii i jakie miejsce ona zajmuje w ogóle w poezji Emily Dickinson? Czy możemy ją odnaleźć rzeczywiście, ślady tej relacji w jej wierszach?
Mhm. Mhm. Niekwestionowaną w zasadzie sprawą jest to, że Emily Dickinson kochała się w Susan Gilbert, swojej bratowej. Może zakochała się w niej wcześniej, zanim została bratową, ale nie ma takich ewidentnych dowodów co do dokładnej takiej natury tej relacji.
Mhm.
I film, który, który dzisiaj będziemy oglądać, jest filmem, który z przymrużeniem oka traktuje ten temat. Nie, jest taką, jest taką fantazją.
Jest taką fantazją też na ten temat, prawda?
Badacze, i szczególnie ta jedna badaczka, na podstawie której Madeleine Olnek zrobiła taką wersję życia Emily Dickinson, Martha Smith, udowadniają, chociażby w książce, którą napisała, Open Me Carefully, otwieraj mnie ostrożnie.
Mhm.
Czujemy już w tym jakiś kontekst, a tak naprawdę to chodziło otwieraj mnie ostrożnie, to był napis na kopercie zewnętrznej, że ta relacja była erotyczna, czy ewidentnie seksualna.
Mhm.
Nie ma na to dowodów.
Mhm.
We wierszach. Ja szłam zupełnie innym tropem. Mnie wiersze miłosne trochę mniej interesowały, chyba że dotyczyły utraty.
Mhm.
I jeżeli to był, jeżeli ten, tym tropem gdzieś tam poszłam utrata, uświęcenie tej utraty, to oczywiście jakieś małe ślady są.
Mhm.
Jest, jest tam na przykład Dolly w jednym z wczesnych wierszy. Dolin, ona swoją, swoją przyjaciółkę Sue nazywała też Dolly. Ale absolutnie nie ma ewidentnej, ewidentnych dowodów i śladów na to, że te wiersze miłosne są poświęcone tylko i wyłącznie Sue.
Bratowej. Mhm.
Tak, jest wielu, wielu akademików, którzy, którzy dowodzą, że jednak ten wielki przełom, przeżycie ogromne, związane z jej może załamaniem nawet nerwowym, dotyczyło, i do końca nie wiemy. Nie mówią tak często o wyjeździe Susan do Baltimore, gdzie dostała posadę nauczycielki matematyki. Raczej mówią o tym, że jej człowiek, który jej bardzo imponował, Charles Wadsworth, pastor, został oddelegowany do kościoła w Kalifornii, w San Franci- San Francisco, więc on, jego wyjazd mógł być tak dramatyczny, ale też był, była śmierć Benjamina Newtona, która na niej zrobiła ogromne wrażenie.
Mhm. Mhm.
I, i jeszcze możemy dokumentować różne, jeszcze różne straty, o których ona właśnie pisze.
Tak, możemy stra- różne straty. Mhm.
To są straty, dwie straty, które poniosła.
Mhm. Mhm. Kasiu, skoro ustanawiamy nowy kanon, to może ustanowimy nową interpretację wobec tego e, i stwierdzimy, że jednak miała relację seksualną ze swoją e, bratową. <laughs>
E, Może powiem tak, na pewno mnie się wydaje, że ta ostrożność, z jaką my właśnie podchodzimy dzisiaj do tego, żeby się zastanowić, jak wyglądała relacja Dickinson ze swoją bratową, wynika z tego, że mamy bardzo taki już ukształtowany właśnie przez dzisiejsze myślenie o relacjach lesbijskich spojrzenie, spojrzenie na wiek dziewiętnasty.
Mhm.
W którym to wieku dziewiętnastym relacje między kobietami bardzo często miały charakter miłosny i erotyczny i były absolutnie akceptowane społecznie.
No tak.
To znaczy termin bostońskie małżeństwo, to jest ten termin, e, który nam się może kojarzyć z e, powieścią Henry'ego Jamesa The Bostonian, to było dokładnie coś, czym w społeczeństwie określało się właśnie związek dwóch kobiet, które mieszkają razem, prowadzą wspólnie gospodarstwo, e, mają wspólny budżet e, i dzielą się po prostu ze swoim życiem i, i razem planują e, przyszłość.
Mhm.
Są to zwykle kobiety, które dobrze wiedzą, że wyjście za mąż wiąże się z niesłychanymi ograniczeniami i tym, że jakoś ich samodzielność zostanie bardzo drastycznie ukrócona. W każdym razie takie, tego rodzaju relacje były bardzo często. Na ten temat jest dużo prac, więc tak się zastanawiam, czy my przypadkiem właśnie tak ostrożnie oceniając właśnie te zwroty, które Dickinson kieruje do tej Sue, które są miłosne, które uruchamiają całą taką erotyczną metaforykę, czy właśnie to nie jest kwestia tego, że my chcemy widzieć w tym wieku dziewiętnastym właśnie taki, taką epokę, która podchodziła do tego tak restrykcyjnie.
Taki bastion restrykcyjnego konserwatyzmu, gdzie w ogóle nic nie było wolno.
E, tak, tak, tak. Mhm. Podczas gdy właśnie te relacje, przynajmniej w Stanach, w tym okresie, w którym żyła Dickinson, były dość popularne i cieszyły się mhm.
Mhm.
społeczną akceptacją. Więc pamiętałabym właśnie o tym kontekście, że on jest tutaj dosyć ważny.
Mhm. Czyli, czyli być może nie jest to aż taka fantazja y, y, daleko posunięta, jak moglibyśmy sądzić.
Może marzyła o tym Emily, może miała świadomość, że tak jest, ale jednak była po pierwsze, nie, nie miała dobrego zdrowia. Była pod opieką rodziców, mieszkała z rodzicami, więc mnie ta sytuacja wydaje się nie do końca prawdopodobna, że ona mieszkając z konserwatywnymi rodzicami, bardzo purytańskim ojcem, w małej miejscowości mm, pozwalała sobie na jakiekolwiek takie um, oficja- mniej czy bardziej oficjalne, yy, ja wiem, no tête-à-tête, tak, qui pro quo i tak, et cetera.
Mhm. Okej. Mhm. Relacja. To no, pewnie tego...
Ale nie wykluczamy tego. Oczywiście, że nie wykluczamy, tak.
Oczywiście nie wykluczamy tego i pewnie tego tutaj nie rozstrzygniemy, ale możemy sobie podywagować, a na pewno to jest bardzo ciekawa wizja artystyczna w tym filmie.
Mm-hmm. Tak.
Ale też mówiąc szerzej o Emily Dickinson i jej poezji, odchodząc może od tego tematu domniemanego romansu czy relacji miłosnej z bratową, na czym polega pani zdaniem i twoim zdaniem wyjątkowość jej języka i stylu i w jaki sposób ona się wyróżniała na tle dziewiętnastowiecznej poezji? Czy ona dała początek jakiemuś nurtowi, w jaki sposób wpłynęła po prostu na, na światową poezję? Jakbyście, jakby, jakby pani, jakbyś mogła to, to scharakteryzować?
Mhm.
Dla jej współczesnych długo, długo nie wyróżniała się niczym, albo raczej wyróżniała się negatywnie. Mówiono o jej rymie slant rhyme, że jest taki w ogóle niedoskonały, ułomny.
Mhm. Mhm.
I dlatego między innymi nie mogła wydawać. Ona, ona, tu pani Katarzyna ma absolutnie rację, ona chciała wydawać, tylko były różne powody.
Mhm.
Ona przecież wysłała dziewięćdziesiąt wierszy do wydawcy y, Thomasa, y, Thomasa Higginsona, z którym korespondowała przez, przez wiele lat.
Zresztą po, jego postać się pojawia też w tym filmie.
Tak, oczywiście. Ona wysłała, wysyłała wiersze do, do braci Roberts, ona wysyłała wiersze do Hollandów, którzy też wydawali wiersze. I również do Samuela Bowlesa, jedyny, który wydał około tam dziesięciu, jedenastu wierszy niesygnowanych jej nazwiskiem, więc ona, ona chciała wydawać.
Mhm.
Natomiast współcześni uważali, że co w tym filmie też pięknie wychodzi, że to te wiersze są po prostu bardzo słabe, że wymagają korekt, Higginson je kreśli.
Tak, to jest scena, gdzie on po prostu jej kreśli i mówi, teraz jest lepsze.
Tak, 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 tak. Ale tuż po śmierci, po pierwszym wydaniu, w bardzo krótkim czasie wznowiono jedenaście razy jej wiersze.
Mhm.
Czyli już, już zaczynała być rozpoznawalna. Wyjątkowość. Powiem o sobie.
Mhm.
Pomijając kanon uczelni, bo wiadomo, Emily Dickinson jest obowiązkowa na anglistyce, dla mnie jest przede wszystkim bardzo współczesna.
Mhm.
I ja w podobnym czasie tłumaczyłam wiersze rodzeństwa Bronte.
Mhm.
Ona zaczytywała się, Emily Dickinson zaczytywała się w Charlotte Bronte, czy Emily Bronte, to, to, to były jej bohaterki.
W siostrach Bronte. Mhm. Mhm.
I mogłam wtedy wyraźnie zobaczyć, a już poświęciłam wtedy wiele czasu na wiersze Emily Bronte, jak bardzo bym nie chciała tłumaczyć fantastycznych pisarek prozy yy, sióstr Bronte. Podoba mi się ta jej nerwowość, która przekłada się na, na, na jakąś taką przepastność tych wierszy, na otwarcie się na właśnie bardzo różne interpretacje, to, że możemy teraz dywagować, czy ona, czy ona bezpośrednio zwraca się do konkretnej osoby.
Mhm.
To jest ponadczasowe.
Mhm.
Podoba mi się nerwowość tego rytmu, ta taka jakaś, taki sarkazm pewien, taka ironia schowana również w metrum.
Mhm.
Mhm.
Pamiętajmy, że ona, że ona właściwie była jedną wielką krytyką filozofii purytańskiej.
Mhm.
I ona musiała to jakoś pięknie przemycić i nadal zachowując sztukę całą poet, poetycką.
Mhm. No dla mnie ten, dla mnie ten sarkazm i ironia u, u niej są e, bardzo e, widoczne, a dla ciebie, Kasiu, ta poezja jest e, ważna z jakiego powodu?
Mnie się wydaje, że ona w ogóle otworzy, ja się, ja się zupełnie zgadzam z tym, co pani powiedziała, że ona otworzyła zupełnie nową epokę w historii poezji. To znaczy widać bardzo dobrze, że to jest poezja, którą już możemy zaliczyć do wieku dwudziestego.
Że ona jest e, skrótem operuje przede wszystkim, że tam właśnie jest taki, e, jest taki moment, w którym e, rodzaj niedopowiedzenia właśnie otwiera wiersz na całą możliwość e, interpretacji. Że jak my dzisiaj czytamy poezję dziewiętnastowieczną, ona nam się wydaje trochę przegadana.
Mhm.
I właśnie to, to zestawienie, o którym pani mówiła, bardzo dobrze pokazuje, jak nowoczesna była Dickinson.
Była bardzo oszczędna i minimalistyczna też, prawda?
Tak, tak.
W, w, w tym pisaniu.
To...
I myślę, że nie możemy programu Emily Dickinson zakończyć inaczej, jak e, cytując wiersz, e, który, od którego zresztą wziął się tytuł tego filmu, Szalo, Szalone noce z Emily. Pani jest przygotowana, więc zróbmy to.
Jestem przygotowana. Oczywiście jest to jeden wiersz z wierszy, których mam. Nie przetłumaczyłam tego na szalone noce, tylko Wild Nights przetłumaczyłam po prostu na dzikie noce.
Dzikie noce.
Starałam się być jak najbardziej wierna Emily Dickinson. Wiersz dwieście czterdzieści dziewięć. Dzikie, dzikie noce, gdzie ja z tobą byłyby naszą dziką rozkoszą. Sercu w porcie daremne wiatry, kompas mu na nic, na nic mapy. Przez raj by wiosłować, o morze, i dziś w nocy w tobie zacumować.
Dziękuję bardzo za rozmowę
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
i za wiersz. Zapraszam Państwa na film Szalone noce z Emily, a za tydzień obejrzymy elegię, czyli zostaniemy w literackich klimatach, bo to film na podstawie prozy Philipa Rotha.